A i by the way, słuchajcie, WoyuPl najlepsze szoty robi, także <laughs> zapraszam do niego. No i co wam mogę powiedzieć? Jeżeli go oglądacie, no to go subskrybujcie, chyba że szocik nie jest ze mną. Także no, nie no, Woju dobre szoty robi, tam też jest wywiad ze mną u niego, także zobaczcie sobie, zapraszam serdecznie, polecam Magda Gessler.
Czekaj, a zobaczę. Nie musicie patrzeć, ja zobaczę. Za was. <gasps> Nie, nie mogę wejść! Nie mogę wejść na live'a jego, bo muszę potwierdzić wiek. Czajcie to? A wiek trzeba weryfikować kartą, chciałabym przypomnieć. Ale jazda. Mu wszystko wyłączył, mu wspieranie wyłączył, wszystko mu wyłączył, bo ja... Hej, Kinia. Tak, no, a to trzeba weryfikować kartą bankową, że macie 18, czajcie to. Ja na przykład nie mam weryfikacji. Jaki kanał ma ten Tony? No nie zobaczycie nawet jego live'a, nie? Czat działa normalnie, jeżeli macie zweryfikowane konto. Może dowodem? No to albo dowodem. No i musicie mieć, że 18 lat macie, nie?
Debile.
O kurde.
Nie masz psychy.
Tak, wiek trzeba zweryfikować. Zobacz sobie. Co mi zrobił Tony? No ja już się wypowiadałam na ten temat. Nie, nie wejdziecie na live'a, bo trzeba zweryfikować. Przed chwilą zobaczyłam ja nie mam nawet. Skończył live, już się nie dziwię. Jakby mi to wstawili, ja bym się... Żadne zabiła weryfikacja YouTube'a. Nie, nie, nie. Przewalone ma totalnie, przecież wspieranie od razu mu wyłączył. Pewnie go zweryfikowali, że on ma 18, bo na przykład wspieranie jest ten... Wcześniej na live się wypowiadam. Wspieranie jest od 18. A on miał włączone wspieranie, on nie ma chyba 18, nie wiem. Także wiecie. Także wiecie. Jak nie ma 18, to ma problem, bo będzie musiał sobie wszystko ten. Wzięli za pato streama to. Co robi? Dużo mnie ominęło, trochę cię odminęło, trochę śmiesznie było dzisiaj. No wiem, włączyli 18+, ta. On ma 20, no. Ktoś się pytać, nie mam pojęcia, gdzie to było, gdzieś wcześniej.
Ja pierdolę.
To lepiej dla ciebie? No dobra, teraz mi tak nie odpiszę, bo mam live'a. <laughs> Karma wraca. Nie, ja tego nie powiedziałam. Ale będzie miał, no, jak nie ma 18 lat, bo ja nie wiem, ile to ma lat. Jeżeli ma mniej niż 18, to będzie miał przewalone, bo sobie go nie zweryfikuje. Po prostu. Będzie miał cały czas 18+. Ale ja się dziwię, czemu mu to w ogóle stawili? Co on odwalił takiego? Ja nie oglądałam, bo robiłam swojego streama.
Już napisał do mnie. No musi kanał nowy stworzyć, bo... Ale to 18 plus przecież oni dają na jakichś pato streamerów, takich totalnych, totalnych pato... Totalnie wiecie, o co chodzi. Jak, co on musiał odwalić? Może za nagość, bo on, wiecie, to takie dżdżownice dziwne robił. Kacufujark, nie no, nie sądzę. No wyłączyli mu czat, o Jezu. Nie wiem, nie wiem. Przewalone. Totalnie przewalone, nie wiem, co ja mam powiedzieć. No, to o nim mowa. Może cenzury nie założył i Dick wyskoczył. Nie no, bo skończyłby live'a raczej, wiecie. Nie ma 20 IQ, myślę. Skończyłby tego live'a, jakby, wiecie.
Groups?
Oni nic takiego nie robią, nie wiem. Śmigło na OME robił. Ej, ale to wy się śmiejecie, że śmigło na OME, nie? A bez kilka dni temu spotykaliśmy takie śmigiełko na OME normalnie. No chyba nic zrobił, coś się przewalił. Nie no, Rafonis, wiesz.